Siema, siema, albo się nie ma, tutaj Nadin Wins i zaczynamy sobie kolejny odcinek tej serii, czyli Diablo 2 Lord of Destruction Hardcore Necromanta, tudzież zawodowiec. Oczywiście spieprzyłem sprawę i nie odkryłem waypointu w Dry Hillsach, czyli do robaczego gniazda będziemy musieli iść znowu od miasta, z samego początku drugiego aktu. No ale przejdziemy sobie teraz szybko, raczej nic nie będę robił, tylko pozabijam to, co trzeba zabić, to, co staje mi na drodze. A tak to powinniśmy szybko dotrzeć raczej do naszej lokacji. Wskrzeszę sobie oczywiście jednego maga. Lodowy się trafił, oczywiście go zaraz zabiją. Użyję troszeczkę sobie tutaj wybuchu zwłok. I powinniśmy szybciutko sobie poradzić z tym pakiem. To są czempioni, więc nie jest tak łatwo. Ale jakoś daliśmy radę. Dropy też całkiem spoko, przynajmniej gold. Dobra, ale tutaj tak jak zawsze w moim gameplayach nigdy nie ma tutaj za dużo nie ma tutaj za dużo takich wolnych akcji. Staram się zawsze nie zanudzać i dążyć do celu, więc nie będziemy tutaj się rozdrabniać. Te żuki naprawdę mogą doprowadzić do szału. Jewel! Ciekawe, co tym razem. Powiem wam, że muszę większość potów, healing potów na razie przeznaczać dla mojego pomocnika, bo on obrywa najwięcej, ale to bardzo dobrze. A z tego, co widzę, mój golem trzyma się zajebiście wręcz. No trochę dałem tutaj, trochę poświęciłem punktów tego golema, Golem Mastery. A to po to, żeby wytrzymał walkę z Durielem, bo będzie nam tankował. O, stamina potem... Mam jeszcze jedną chyba świeszczynę, ale potem będę musiał dokupić, tak czy siak wróci się do miasta na sekundkę. Wskrzeszę sobie kolejnego maga. Znowu nam się trafił lodowy. Bardzo dobrze. Pamiętajcie, że jeżeli macie na razie jednego skilla, ale ogólnie, jeżeli wskrzeszacie magów, szkieletów, to bardzo warto sobie resumować je do momentu, aż dostaniecie lodowego, a przynajmniej na bossów, bo naprawdę jeden mag potrafi ułatwić walkę dwukrotnie. Jeżeli no, jest spowolniony boss o dwa razy, no to naprawdę zadaje dwa razy mniej obrażeń. Kurwa, znowu źle patrzyłem, ale nie no, w sumie bardzo dobrze wybrało mi gema. Emeraldy są spoko. To była kapliczka gema, ja oczywiście nie popatrzyłem, co to jest, i kliknąłem od razu, zamiast się cofnąć do miasta i wybrać jakiegoś fajnego. No ale cóż.
Ja tutaj myślę, że głównie jeżeli będę walczył z żukami, a na pewno będę walczył z żukami tam w tym robaczym gnieździe, to od razu nie ma się co pieprzyć, od razu wybuch zwłok i rozwalamy wszystko jak najszybciej się da, bo naprawdę tutaj każde uderzenie to wyzwala serię tych błyskawic. To jest dosyć zabójcze. W robaczym gnieździe szczególnie, bo jest bardzo ciasny tam teren, zresztą zobaczycie. No niestety muszę się cofnąć do miasta, gdyż znowu nie kupiłem sobie stamina potionów. Aleksander, bardzo nasz dobry kolega, u którego kupujemy zawsze stamina potiony, nam coś zaoferuje, na pewno. I nie tylko stamina potiony. Dobra, kupimy sobie z 5, tak jak zawsze standardowo, antidot, jeszcze jeden antidot potion mi został z tego, z Andariel walki, z Andariel. Dobra, Deckard Cain, Identify Items, co my tu mamy? Poison Resist! Plus 11. Dobra, na razie zostawię, bo nie mam nic lepszego, tak czy siak. To też sobie zostawię. Dobra, nie ma co się tutaj rozdrobniać. Lecimy, lecimy. Go, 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 go! Jebać, jebać i się nie bać. Dobra. Oczywiście Magnum zdechł. Lodowy nam się trafił. Ja mam szczęście do lodowych, nie muszę rozumować. Nie wiem, czy powoli sobie nie będę wywalał tego skilla, przyzwanie szkieletu, bo to nie ma żadnego chyba sensu. Bo tak czy siak te punkty, które zainwestujemy w... Przepraszam, te punkty, które zainwestujemy teraz... Ale to było chamskie. No ale cóż, to jest mój gameplay. Te punkty, które zainwestujemy w szkielety... No kurwa, szukałem tego słowa z 5 minut. To i tak na koszmarze już przestaną być istotne. Bo nasze szkielety, nieważne na jakim poziomie, będą gównem. Zawsze. To wam mogę od razu powiedzieć. Jeżeli oczywiście nie macie super itemów, a nie będziecie mieć, jeżeli nie gracie na Battle.necie. Więc, ale na szczęście w 1.13 wchodzi taka, no <laughs> nie wiem dlaczego dopiero w 1.13, ale fajnie, że jest ogólnie. To jest reset skilli i wszystkich pointów, atrybutów w pierwszym akcie, po wykonaniu sieliska zła. Więc możemy sobie, więc chyba tak zrobię, że na razie na normala przejdę sobie z moimi szkieletami, zainwestuję trochę w szkielety, a potem na Nightmarze sobie zmienię bardziej ofensywny spec typu czary, w sensie ten Bon albo Poison, tego jeszcze nie zdecydowałem jeszcze, ale chyba zagram Poison, bo wydaje mi się, że jest ładniejszy, jest bardziej, no ogólnie fajna jest trucizna, no mi się bardziej podoba. Ma fajniejsze efekty, to na pewno.
Więc chyba zagram sobie tak, że najpierw zainwestuję trochę w summony, czyli w przyzwania, a potem przejdę już w ofensywny styl gry. Chyba trzeba zejść na dół. Zawsze jak jest zejście na dół, to trzeba zejść na dół. Inaczej tego zejścia by nie było. Więc wydaje mi się, że wejście do oazy będzie na dole. Jak na szczęście tutaj nie ma już tych żuków, przynajmniej póki co, nie wiem, chyba w oazie się znowu zaczną, bo tamto. O, level! To jest to, dobra. Co by tu dać? Dodajmy sobie może tym razem w energię. No, nie daję często w energię, ale dodajmy. Dobra. Aha, mam skill shrine'a, dobra, dobra, dobra. O, skończył. Idealnie skończył się w tym momencie. Wydaje mi... Dobra, pójdziemy sobie chyba w defense, to jest jeden szkielet. A co dodaje życia moim szkieletom? Mastery dodaje życia. Damage, życie. Dobra, damy sobie w Skeletal Mage. Gdyż mogę na razie przyzywać jednego, a teraz będę mógł dwa. Okej, a one są dosyć fajne, bo nie giną tak szybko. Nie idą na pierwszą linię. A trochę obrażeń mogą zadać i zadają. A już gdy przyzwą mi się lodowe, to już w ogóle jest spustoszenie, bo zamrażają mi wszystko. Więc to mi się bardzo podoba. Więc tak jak właśnie sobie podsunąłem idealny pomysł, wydaje mi się, że pójdę tak jak mówiłem, czyli na razie pójdę w szkielety i w summony na normalu, bo są bardzo dobre. Na normalu jak się je rozwinie dosyć porządnie, to są super. A potem zmienię, na koszmarze zmienię, użyję resetu statystyk i skilli i pójdę trochę bardziej w offensive, gdyż będziemy mieli potem już tutaj revive'a i żadne szkielety, żadne szkielety, wojownicy i magowie nie zrównają się z revive'ami, czyli potworami, które po prostu sumujemy. Czyli są takie same, tylko że dwa razy albo trzy razy lepsze wersje. Jak widzicie, tu jest life plus 200%, damage plus 30%. To są te same potwory, które zabiliśmy, tylko że ulepszone. Więc one nie mają szans zginąć, są wytrzymałe i mają dosyć porządny damage. I tutaj żadne szkieleciki, pierdołki, sraki, które teraz mam, nie równają się z nimi. Więc ja już czekam tylko na ten level. I będzie fajnie. To już wam od razu mówię. I wtedy sobie zesetuję i będę grał prawdopodobnie Poison, czyli Poison Nova. Poison Nova, rozwinę potem Poison Dagger i Poison Explosion do fulla i w Curses lecimy w Lower Resist do fulla. Na Hellu gwarantuję wam ściąga immuny, więc można grać normalnie samym Poison. A jeżeli nie ściągnie, to zawsze macie Sugusów, którzy dobiją to, co chcecie zabić. Więc ogólnie gra jest bardzo przyjemna i Nekromanta wydaje mi się, reasumując, Nekromanta mi się wydaje jedną z najciekawszych postaci na single player. No ale jak zwykle się rozgadałem o Nekromancie, ja to mógłbym gadać o Nekromancie i ogólnie o Diablo dwójeczce zwłaszcza godzinami.
I gwarantuję wam, że będę, bo od tego jest ten gameplay też, żebym sobie pogadał i coś wam może jakoś zajął wam fajnie czas. Mam nadzieję, że tak jest przynajmniej. No i tak to będzie wyglądało, moi państwo. Ale powracamy teraz do gry. Znaczy w sumie cały czas jesteśmy w grze. Powracamy sobie teraz do sytuacji. Szukam cały czas tego robaczego gniazda, jestem dalej w Dry Hillsach i nie mogę tego znaleźć. Ale miałem poprzednio super farta w znajdywaniu wejść z radamentem i tak dalej, więc teraz musiało się to zbalansować, musi się teraz odbić. Mam nadzieję, że to wejście będzie gdzieś tutaj. Powinno być gdzieś tutaj, czy będzie na górze? A, tutaj jest waypoint, zawsze się przyda. Też na szczęście mamy waypoint. Dobra, czyli na dole nie było. Nie, jeszcze jest, na górze nie zeksplorowałem. Więc na górze troszeczkę sobie poeksplorujemy teraz. O, Eldrun, proszę bardzo. Może już ułożę jakieś słówko runiczne. Pamiętam, że jest słowo runiczne. Muszę zajrzeć na mojego nekromantę. Bo to już oczywiście grałem nekromantą hardcore kiedyś. Tylko że no sam. Ale oczywiście full legit, single player. Doszedłem nim do 79 poziom nim wbiłem i przeszedłem Hela. Powiem wam, że na Helu jest bardzo kurewsko ciężko, ale bardzo fajnie się gra. Ale co miałem mówić? Zrobiłem nim słowo runiczne na 30 poziomie, 25, 30. Zbroja to była, bodajże stealth, czyli skradanie się. I pamiętam, że miała dwie runki, jakieś takie bardzo podstawowe, nawet z normala można było wydropić, ale to jest tak zajebiście dobra zbroja, ona tam bodajże regeneruje manę i daje nam do skilli. Nie wiem, czy resy też nie gwarantuje, chyba resy też gwarantuje, więc jest, dlatego też jest zajebista. No i wiem, że to są podstawowe runki. Po tym gameplayu jakoś to obczaję i najwyżej pofarmię trochę tych runek, żeby w następnym zrobić tą zbroję, bo ona, pamiętam, że polepsza gameplay 100 razy, gdyż regeneruje nam manę, tak? A to jest podstawa. No i proszę bardzo, wejście do oazy było w miejscu, które bym podejrzewał najmniej. Myślałem, że trzeba zejść schodami na dół. Oczywiście robaki się tu zaczynają. <laughs> Więc nie jest już tak łatwiutko i przyjemnie. Ale na tym też polega Diablo, żeby nie było przyjemnie, bo deweloperzy w tamtych czasach traktowali graczy jak inteligentnych ludzi, którzy muszą rozkminiać, żeby no, zrobić jakiś progres w grze i tak dalej, żeby myśleć cały czas. Więc to mi się zajebiście podoba. Ogólnie byliśmy traktowani bardzo dobrze w tych czasach. Teraz mi się wydaje, że troszeczkę bardziej panowie z Blizzarda myślą pod kasę, ale nieważne. Ja nigdy nie hejtuję dzieł Blizzarda, ponieważ no, kocham każdą grę. Od StarCrafta po Warcrafta, przez Diablo. Dobra, tutaj jest troszeczkę rzeźnia, ale zaraz się wszystko wyklaruje.
Też wybuch zwłok jest zajebisty. Okej, Unraveled Head, bla bla bla. Uuu, no dobra. Uwaga, moi państwo, identyfikujemy. BUM! No. Bardzo, bardzo fajna tarcza. Dużo, milion razy lepsza od mojej poprzedniej. Od razu zamieniam. Rise Skeleton, to miałem Rise Skeleton 2, ale to jest nieważne. Tutaj mamy jeden, tylko stracimy punkt, ale Golem Mastery zyskamy. No i dużo lepszy blok, oczywiście. Oczywiście, oczywiście, oczywiście. Więc teraz mamy Golema. 300 życia. No to jest bardzo dużo, nie powinien ginąć. Raczej na duelu też powinien ładnie przeżyć. Muszę wskrzesić jednego szkieleta. Poison nam się trafił. Poison też jest bardzo dobry. Jeżeli miałbym przedstawiać hierarchię szkieletów, magów, to wydaje mi się, że tak. Ice, czyli ten, który zamraża, czyli ten lodowy. Potem byłby Poison. Potem Lightning, na końcu Fire. Oczywiście to zależy od resów naszego oponenta, potwora, tak? Ale o, Lost City to już jest kolejne wejście. Fajnie, że teraz odkryliśmy. Muszę się cofnąć na chwilę do miasta. Tam naprawić sobie itemki, zidentyfikować. Oczywiście zależy to wszystko od naszego... O, chyba... A, tak, mrok. Mrok. Ask Drognan. Dobra, nie będę się go pytał, bo wiadomo, o co chodzi. Każdy zna tego questa, mniej więcej. A o, Cold Resist plus 14% to jest świetny talizman i zostawię go prawdopodobnie do końca gry. Każdy mniej więcej wie, o co chodzi. To jest quest, w którym musimy zniszczyć... Replenish Life plus 4 nie. W którym musimy dojść do właśnie Lost City, do którego właśnie doszliśmy przypadkowo. I zniszczyć tam świątynię jakiegoś zła, czy coś w tym stylu. W każdym razie tam będzie bardzo dużo żmijoszponów, tych szarżujących żmij, które też mogą przyprawić o dreszczyk emocji. Na hardkorze to na pewno. No i w każdym razie będzie ciekawie, ale to potem, na razie zmierzamy do robaczego gniazda. I jeszcze dobrze, dobrze. Aha! Zagadałem się i oczywiście zapomniałem najważniejszego, czyli naszych stamina potionów. I tak patrzę na swoje resy teraz i mam, jak na drugi akt, na 16 poziom, mam bardzo dobre resy. Wydaje mi się, że jedne z lepszych, jakie miałem i to tak przypadkowo wyszło. W sumie talizman bardzo fajny nam się trafił. Oczywiście mag mi umarł. Bardzo fajny nam się talizman trafił, plus 14 do Cold Resa, no to jest coś, moi państwo. Bardzo dobry res. Dobra. Więc tutaj musi być gdzieś robacze gniazdo.
Może będę miał większego farta i odnajdę go w miarę szybko. Chociaż nie wiem, zobaczymy. Miałem coś mówić. O, tutaj mamy to jest bardzo niebezpieczny oponent. Rzucimy mu tutaj zwiększone obrażenia. Stóweczkę i powinien zejść. Magic Resistant. Czyli jest immun na wszystkie czary typu zęby na przykład. Nie da się go tknąć zębami i wszystkimi spellami Magic, czyli Bone, czyli takimi no, spellami typu Bone Spear i tak dalej. Wszystkie spelle kości są w kategorii Magic, więc jeżeli spotkamy coś takiego, to nawet nie ma co się starać i od razu zmienić taktykę. Dobra. Przyzywamy sobie jeszcze szkielety. O, to jest właśnie ta lokacja, gdzie jest bardzo dużo żuków i tutaj nasze szkielety będą padać jak patyczki. Ja też bym prawie padł w tym momencie. <laughs> Było bardzo blisko. Nawet to był ułamek sekundy, jak widzieliście, i już moje życie było tak na poziomie 20%, coś w tym stylu. <clears throat> Tu bus tutaj poradzi sobie świetnie, jak zawsze. Tylko muszę jednego zabić. No, giń, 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 giń. Dobra. Mniej więcej wyczyszczone. Strasznie dużo tych żuków w tym momencie. Może gdzieś tu będzie robacze gniazdo? O, znowu schody. Ale teraz nie będę taki naiwny, od razu najpierw sobie zeksploruję ten teren. Zobaczymy, co tutaj jest, bo może się okazać, że schody wcale nie oznaczają tam wejścia do tego robaczego gniazda. Co mam? Weekend? Nie, nie, słabe, słabe. Ale wydałem dużo tych mikstur na pomocnika. Bardzo dużo, że mi się skończyły prawie. Dobrze. Zobaczymy tylko szybko. Zawsze eksploruję krawędziami, jak widzicie. Zawsze mam taki nawyk, że po krawędziach jadę do celu, dopiero potem eksploruję środek. Jakoś tak mam. I zawsze ta metoda się sprawdzała, przynajmniej zazwyczaj. Dobra, tutaj nie, nie, czyli schody. Schody, moi państwo. Tym razem się uda. Musi się udać. No, nie sądziłem, że szukanie robaczego gniazda tak długo mi zajmie. Miałem takiego sobie farta w znajdywaniu tych wejść. Zobaczymy, jak to będzie. Prawdopodobnie jak odnajdę robacze gniazdo, będę musiał przerwać gameplay, bo będzie się zbliżało do 20-25 minut. Ale kolejny już będzie. O, właśnie znalazłem robacze gniazdo. A tutaj będzie gdzieś waypoint? Przydałby się waypoint, gdyż musi być gdzieś tu waypoint. Przydałby mi się waypoint, bo potem jak będę zaczynał znowu grę, no to tak słabo. Bez checkpointa.
O, jeden mag nam zginął. Już jest. Złoto! Banalne. <clears throat> O, było blisko, to było nie złotoczenie. <laughs> Dobrze, że miałem potiona. Healing Potion. Potem jak na wyższych poziomach będzie się zbierało takie Full Rejuvenation Potion, czyli potiony, które za jednym kliknięciem przywracają 100% życia i many. I to jest podstawa w tym momencie, bo na hardkorze przynajmniej się bardzo przydaje, bo nigdy nie wiadomo, jakie są trapy. A czasami naprawdę może nam zlecieć życie do jednego w sekundę. Dobrze, moi państwo, odkryliśmy waypoint do Far Oasis, a jest to bardzo blisko robaczego gniazda, jak widzicie na mapie. Trochę nam zajęło to szukanie, dlatego skończę teraz gameplay, a w następnym już naprawdę sobie przejdziemy do questa, czyli do robaczego gniazda. Jest to trzypoziomowy dungeon, raczej nie powinno być problemów. Znaczy mogą być, bo tam jest dosyć dużo tych żuków, ale poradzimy sobie jak zawsze. Ja się z wami teraz żegnam i dziękuję za oglądanie. Jeżeli ktoś ogląda do tego momentu, to naprawdę dzięki, stary, albo dziękuję ci, dziewczyno, nie wiadomo, kto ogląda. I w każdym razie słyszymy się w kolejnym odcinku Diablo 2 Lord of Destruction Hardcore Necromanta. No to tyle, co chciałem powiedzieć i dzięki i do usłyszenia. Siema!